Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Styropian Fasada Ekspert o grubości 10 cm za jedyne 6 zł 50 groszy za płytę. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Mamy wtorek, 25 października. Witold Torbiarczyk, witam. Magazyn Miejski rozpoczynamy skrótem najważniejszych informacji. Kaliszanie o rządach PiSu.
Jak panie oceniają rok ich rządów?
No ja bardzo dobrze. Ja jestem zadowolona i szczęśliwa.
A ja nie, ja wręcz odwrotnie.
No nie, Marylko.
Więcej miejsc w żłobkach.
40 dodatkowych miejsc w naszym mieście powstanie.
Kwesta 1 listopada odnowią kolejny pomnik.
Został wytypowany konkretnie obiekt właśnie ten grób Leona Nieszkowskiego. To był m.in. prezydent miasta Kalisza w okresie Królestwa Kongresowego.
A na początek informacje drogowe, bo na drogach mamy pogorszenie warunków atmosferycznych i nagły wzrost wypadków. Wczoraj doszło do takiego na ulicy Wrocławskiej. Ranne zostało ośmioletnie dziecko. Niemal w tym samym momencie osobowy Mercedes zderzył się z kombajnem zbożowym. Dziś rano pod kołami BMW zginął 68-latek, mieszkaniec powiatu kaliskiego. Do ostrzeszowskich lasów wybrał się z wycieczką na grzyby.
Wczoraj około 18 na ulicy Wrocławskiej na wysokości zakładu Frukton kierująca osobowym Renault, jadąc od strony Kalisza, próbowała skręcić w lewo w ulicę Sąsiedzką. Nie ustąpiła pierwszeństwa przejazdu dostawczemu Peugeotowi i doprowadziła do zdarzenia. Peugeotem jechał 36-letni mężczyzna z 8-letnim synem. Obaj z niegroźnymi obrażeniami trafili do szpitala. 42-letniej kaliszance, która prowadziła Renault, policjanci zabrali prawo jazdy. Sprawa trafi do sądu. Kilkadziesiąt minut później w Fabianowie kierowca osobowego Mercedesa uderzył w stojący na poboczu kombajn zbożowy Bizon. Siła uderzenia była tak duża, że maszyna rolnicza zsunęła się na pobocze, a Mercedes przewrócił się na bok. W rozbitym wraku uwięziony został kierowca. Mężczyznę wyciągali z auta strażacy. Dziś rano w miejscowości Ostrzeszów-Pustkowice doszło do śmiertelnego wypadku. Według wstępnych ustaleń policji 68-latek wtargnął wprost pod nadjeżdżający samochód. Ofiara to mieszkaniec powiatu kaliskiego. Mężczyzna był członkiem grupy, która przyjechała ze zorganizowaną wycieczką na grzybobranie. W wyniku potrącenia przez BMW pieszy poniósł śmierć na miejscu. Kierujący samochodem mieszkaniec gminy Ostrzeszów był trzeźwy.
Dla mnie mają szóstkę, mówi nam Jan. To jest tragedia i wstyd dla Polski, uważa Bożena. Dokładnie rok temu, 25 października, Prawo i Sprawiedliwość wygrało z miażdżącą przewagą wybory parlamentarne i od razu zabrało się za tak zwaną dobrą zmianę. Jak 12 pierwszych miesięcy rządów PiSu oceniają kaliszanie? Zdania, krótko mówiąc, są bardzo podzielone.
To była euforia. Ówcześni kandydaci na posłów, senatorów, lokalni działacze i sympatycy Prawa i Sprawiedliwości spodziewali się sukcesu, ale sami zaskoczeni byli jego skalą. Jednej partii zaufało tylu Polaków, że zdobyła większość w Sejmie, a co za tym idzie, może bez większego problemu przeforsować niemal każdą zmianę. Jaką ocenę po 12 miesiącach sprawowania władzy wystawiają PiSowi kaliszanie? Rok temu Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory. Jak panie oceniają rok ich rządów?
No ja bardzo dobrze. Ja jestem zadowolona i szczęśliwa.
A ja nie, ja wręcz odwrotnie.
No nie, Marylko.
To jakiś konflikt tutaj. To może panią najpierw zapytam, dlaczego pani jest zadowolona, z czego konkretnie?
No ale wszystkie, które mamy teraz 500+ dostało, tyle rodzin dostało. Jednak dla tych najbiedniejszych to jest taki plus, jak nie wiem. Co, no jeszcze co można, no podatki jednak też zaczynają coś z podatkami robić i bardzo dobrze, żeby nie mieli ci najbiedniejsi tak samo jak ci, co dużo zarabiają. No jest dużo takich spraw, co jednak PiS robi. No, ja jestem zadowolona z tego, bardzo, bardzo zadowolona, że ta partia rządzi, że wygrała i...
A pani z kolei myśli inaczej.
Mnie się nie podoba sposób, w jaki postępują. To mi się nie podoba. Za dużo jest zamieszania, bo takich no, obraźliwych słów nieraz, kłótni. To mi się nie podoba bardzo. To powinno być na jakimś poziomie, wymaga się w końcu od naszych władz, prawda?
Proszę pani, <laughs> pół na pół, pół na pół.
Czy mi się lepiej żyje? No nie umiem się za bardzo określić, ponieważ jestem chorą osobą, jestem po wielu operacjach, jestem na rencie chorobowej. Nie wiem, chciałabym, mam dużo dzieci, aby moje dzieci miały lepiej. No wydaje mi się, no ja byłam za tym, żeby wygrać, żeby wygrało Prawo i Sprawiedliwość. No i mam taką nadzieję, że będzie lepiej.
Ostatnio podpadło.
Czym?
No, głosowaniem przeciwko życiu.
Rok temu PiS wygrało wybory. Jak pani ocenia rok ich rządów?
Bardzo źle. Tylko pani tyle powiem. I powinni iść dawno wszystkie te stare gady na emeryturę.
A co konkretnie źle? Co się pani nie podoba najbardziej?
Proszę panią, nie podoba mi się w ogóle cały układ w państwie. To wszystko, co mam do powiedzenia.
Tak samo mi się żyje, ale rządy mi się nie podobają.
Dlaczego?
No nie podobają mi się po prostu. To nie jest...
Nie wiem, to po prostu jest samowolka taka, moim zdaniem. Oni mają większość, nic inne partie nie mogą, nie mają nic do rządzenia, także wie pani co, to chyba w żadnym państwie tak nie ma, żeby jedna partia rządziła całym państwem.
Jak pan ocenia rok ich rządów?
Na szóstkę.
Czyli bardzo dobrze, jest pan zadowolony.
Bardzo dobrze. Zadowolony.
A co pana najbardziej cieszy, zadowala?
No cieszy mnie to, że zmniejszyło się bardzo bezrobocie, że młodzi ludzie nie będą musieli wyjeżdżać z kraju, będą mieli pracę w Polsce.
Ja nie jestem za tą opcją. Nie głosowałam na Prawo i Sprawiedliwość. I chyba ich głosy są tylko kupione tym, że wypłacają te pieniądze 500+.
Tragedia.
Dlaczego?
Jednym słowem. No, łamią wszelkie zasady demokracji. No, ogólnie wstyd wszędzie. Wstyd poza granicami naszego kraju, wszędzie. No nie jest tak, jak powinno być. No. Dali te po 500 zł na dzieci i uważają, że to wszystko.
No na pewno wygrali tym, że zrobili projekt 500+ i myślę, to jest powodem i ich sukcesem największym.
To dobre posunięcie, pan z tego jest zadowolony, korzysta?
Myślę, że to akurat mnie osobiście to akurat niekoniecznie, natomiast na pewno wiele, wiele osób, dla których taki zastrzyk gotówki jest naprawdę pokaźnym zastrzykiem.
Czyli jaką ocenę by pan wystawił od jedynki do szóstki?
Myślę, że skorzysta. Pół na pół, no bo wiele innych rzeczy mi się nie podoba.
Czasami się denerwuję, ale staram się nie myśleć o tym. Po prostu jest mi to zupełnie obojętne. Nie żyje mi się lepiej, ale jeszcze żyję.
40 dodatkowych miejsc powstanie w żłobku przy ulicy Bogumiła i Barbary w Kaliszu. Miasto na ten cel otrzymało niespełna 1 000 000 złotych zrealizowanego od 3 lat programu Maluch. Dzięki temu prawie 100% wszystkich najmłodszych kaliszan, których rodzice ubiegali się o przyjęcie do placówek, może na nie liczyć. Wielkopolska na kontynuację programu dostała w tym roku 18 milionów złotych.
Ponad 950 tysięcy złotych dotacji w ramach programu Maluch pozwoli na rozbudowę żłobka przy ulicy Bogumiła i Barbary. Miasto ze swoich pieniędzy dołoży niewiele ponad 570 tysięcy. Cała kwota pozwoli na dobudowanie nowego skrzydła w placówce, jego podstawowe wyposażenie oraz zagospodarowanie terenu wokół żłobka.
40 dodatkowych miejsc w naszym mieście powstanie. I muszę powiedzieć z prawdziwą satysfakcją, że nasze miasto prawie w 100% zapełni to zapotrzebowanie, które jest w naszym mieście, bowiem na miesiąc wrzesień mam taką informację, że z naboru podstawowego jest jeszcze oczekujących 52 wnioski.
Rodziców, jeśli chodzi o miejsce w żłobku.
Miasto obok kosztu projektu rozbudowy poniesie koszt utrzymania dodatkowych miejsc. To kwota 340 tysięcy. Rocznie na pobyt ponad 300 dzieci w miejskich placówkach samorząd wydatkuje 4 miliony złotych. Wsparcie otrzymuje też ponad setka dzieci w żłobkach niepublicznych i kilkadziesiąt w klubach dziecięcych. Program Maluch, z którego Kalisz otrzymał 1 milion złotych, realizowany jest od 3 lat przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. W tym roku Wielkopolska otrzymała 18 milionów, 3 miliony więcej niż w poprzednim roku. Kwota została podzielona między 128 samorządów, które będą realizowały przynajmniej jeden z trzech modułów programu.
Ponad 1000 nowych miejsc w województwie wielkopolskim zostało stworzonych. Natomiast bardzo duża liczba, bo około 4000 rodzin skorzystało z obniżonej opłaty, czyli opłaty zbliżonej do opłaty, która jest w żłobkach samorządowych. Również cieszył się zainteresowaniem program adresowany, ten trzeci moduł adresowany do uczelni wyższych, gdzie uczelnie razem z partnerami tworzyły żłobki.
Podpisanie umowy na przekazanie pieniędzy i realizowanie pierwszego modułu programu odbyło się w poniedziałek w kaliskim ratuszu.
Odrestaurowanie tablicy na grobie prezydenta Kalisza Leona Nieszkowskiego spoczywającego na cmentarzu ewangelickim to cel tegorocznej pierwszolistopadowej kwesty. Wolontariusze z czerwonymi puszkami pojawią się przed cmentarzem komunalnym już po raz 16. Organizatorzy zachęcają kaliszan nie tylko do wsparcia kwesty, ale także do aktywnej zbiórki, szczególnie w godzinach popołudniowych. Chęć kwestowania można zgłaszać do piątku. Od początku trwania akcji udało się zebrać ponad 108 tysięcy złotych, które pozwoliły na odrestaurowanie kilku mogił na nekropoliach przy Kaliskiej Rogatce.
Leon Nieszkowski przeszedł do historii nie tylko jako prezydent Kalisza i marszałek szlachty powiatu kaliskiego. W kamienicy, w której mieszkał u zbiegu ulicy Rynek z Toruńską, obecnie Zamkowa, 7 listopada 1829 roku odbył się bal, którego jednym z gości był Fryderyk Chopin. Kompozytor w swoich listach opisał wydarzenie i wspomniał o tańcu z córką Nieszkowskiego, którą opisał jako niezwykłej urody pannę. Bal, który był ostatnim spotkaniem towarzyskim pianisty przed emigracją do Francji, kilka lat temu upamiętniono tablicą w miejscu, gdzie stała kamienica dawnego prezydenta miasta. Tego pochowano na cmentarzu ewangelickim przy Rogatce. Mogiła, a w zasadzie tablica wmurowana w parkan okalający cmentarz jest w fatalnym stanie. Dlatego pieniądze z tegorocznej kwesty zostaną przeznaczone na pierwszy etap odnowienia miejsca pochówku Leona Nieszkowskiego.
Mur jakby Odkuć, bo tutaj jest spróchniałe, jeszcze nie wiadomo do jakiej głębokości, do jakiejś, na jedną cegłę, z powrotem odmurowane musi to być. Trzeba zrobić izolację, to jest pierwszy etap. Drugi etap jest tablica.
W czasie pierwszej kwesty do puszek trafiło kilka tysięcy złotych. Z każdym rokiem kwota wrzucana przez osoby odwiedzające bliskich pochowanych na cmentarzu komunalnym przy Poznańskiej rośnie.
Zebraliśmy przez te 15 lat 108 tysięcy. Może to nie jest dużo w perspektywie czasu, ale z drugiej strony my zaczynaliśmy od 4 tysięcy. Udało się uratować ileś nagrobków, ale przede wszystkim udało się też zbudować taką świadomość społeczną, że te cmentarze to jest nasze dziedzictwo.
W kweście biorą udział kaliszanie, ale też społecznicy, dziennikarze, artyści, sportowcy, przedsiębiorcy i politycy. Część zbiera pieniądze od początku, inni od czasu do czasu. Zawsze są też debiutanci.
Też sobie poczytuję za zaszczyt to, że któryś rok z rzędu mogę również wziąć udział i chociaż tę godzinę poświęcić na to, żeby taki maleńki wkład, ale kiedy tych maleńkich wkładów jest kilkadziesiąt osób, to wtedy właśnie powstają te piękne kwoty na ratowanie zabytków.
Jak na razie zgłosiło się 40 osób, które chcą kwestować 1 listopada. Większość zapełniła godziny dopołudniowe między 8 a 12. Organizatorzy zbiórki czekają na kolejnych chętnych wolontariuszy, przede wszystkim tych, którzy chcieliby kwestować od południa do godziny 16. Zgłaszać można się do piątku w siedzibie PTTK przy ulicy Targowej 2.
Cholewkarze, piekarze, rymarze, modystki, kaletnicy i inni rzemieślnicy są bohaterami najnowszej wystawy w kaliskiej Wieży Ciśnień. Na kilkudziesięciu czarno-białych fotografiach oglądać można tych, którzy kultywują mało popularne już dziś profesje oraz wnętrza ich zakładów, na ogół niedostępne dla klientów.
Wystawa zatytułowana po prostu Rzemieślnicy jest wspólnym projektem Anny Tabaki, historyczki sztuki i regionalistki, fotografa Mariusza Hertmana oraz Przemysława Dunaja, plastyka z wieży ciśnień. Realizatorzy zastrzegają, że nie mieli ambicji stworzenia monografii kaliskiego rzemiosła, ale udało im się, jak to skromnie określają, stworzyć kilka szkiców do portretów.
Każde dzieło, które powstaje, jest jakąś interpretacją, jest zarejestrowaną chwilą, ale tutaj w tym przypadku staraliśmy się, <clears throat> aby to było jak najbliżej dokumentu, takiego prawdziwego, rzetelnego dokumentu, w którym nie widać właściwie osobowości twórców.
Widać za to osobowości szewca, cholewkarza, piekarza, rymarza, krawca, kaletnika, cukiernika, fotografa i modystki. 9 osób, które część kaliszan zna bardzo dobrze, bo korzysta z ich usług, kupuje ich produkty. Pozostała część być może nie wie, że są, że pracują, z mniejszym lub większym powodzeniem prowadzą swoje rzemieślnicze zakłady.
Jeżeli w większości tych firm będą następcy, To się jeszcze przez rzemiosło się jeszcze przez wiele lat utrzyma. Co prawda ono będzie wyglądało inaczej niż pamiętamy to z dzieciństwa, ale na pewno będzie istniało, to są rzeczy potrzebne.
Na wystawie nie oglądamy fotografii reportażowej utrzymanej w nowoczesnym stylu. Hertman odwołuje się do pięknej tradycji fotograficznego portretu XIX-wiecznego, która uprawiana była do połowy wieku XX. Z jednej strony są to zdjęcia niewątpliwie pieczołowicie przygotowane, pozowane, z drugiej, co zdradził nam artysta, powstawał na tyle długo, że właściwie każdy z bohaterów tracił cierpliwość i porzucał pozę na rzecz naturalności.
Tak właściwie te obrazy to można porównać do japońskich drzeworytów takiego autora, którego chyba wszyscy znają, a może nie wszyscy wiedzą, jak się nazywa, Hokusaja. To się nazywało ukiyo-e, czyli to są obrazy przemijającego czasu.
Wystawie Rzemieślnicy towarzyszy rzetelnie przygotowane wydawnictwo, które zdobią oczywiście fotografie Mariusza Hertmana, ale przede wszystkim wypełniają je bardzo ciekawe historie bohaterów spisane przez Annę Tabakę. Ekspozycję, która towarzyszy trzeciemu Wielkopolskiemu Festiwalowi Fotografii imienia Ireneusza Zjeżdżałki, oglądać można do połowy listopada.
Czy w małej miejscowości w powiecie pleszewskim doszło do przerażającego zabójstwa? Wczoraj rano zwłoki mężczyzny leżące na podwórzu przed domem znalazł brat ofiary. Według nieoficjalnych informacji 57-latkowi zadano liczne ciosy nożem, a ciało zostało pozbawione genitaliów. Kto i dlaczego mógł się dopuścić tak okrutnej zbrodni? Więcej o tej sprawie piszemy na portalu faktykaliskie.pl. I kończymy wtorkowy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Już za chwilę prognoza pogody, a ja mówię do zobaczenia.
Dziś wieczorem zachmurzenie duże, możliwe przelotne opady deszczu. Temperatura wyniesie 9 stopni, ciśnienie 1008 hektopaskali. W nocy pochmurno, ale bez opadów. Temperatura wyniesie 8 stopni powyżej zera. Jutro w najcieplejszym momencie dnia słupki rtęci pokażą 7 stopni. Na niebie dużo chmur, w południe możliwe przyjaśnienia. Ciśnienie wzrośnie do 1013 hektopaskali.